Oto Honda Civic Sedan ze świetnym benzynowym silnikiem 1.5 VTEC w wersji po liftingu. Zaczynamy. Powiecie pewnie, to lifting? Dobrze wiedzieć. Nie dziwi mnie to w żadnym stopniu. W pierwszej chwili ja również nie zauważyłem zmiany. Ot, zwykły Civic w sedanie. Nadal w zasadzie zmian nie widzę bardzo wyraźnie, mimo że, uwierzcie mi, w okularach świat jest o wiele ciekawszy niż wcześniej. Nie nadużywałbym słowa lifting na miejscu Japończyków. Z broszur reklamowych wynika, że przeprojektowano zderzaki, a z nadal nowocześnie wyglądających reflektorów spolerowano czteroletnią patynę. W zasadzie to nawet nie jest pewnym, po co ten lifting, ale jest. Trzeba jednak przyznać Japończykom, że zaprojektowali niezły samochód, który może nie będzie starzyć się tak pięknie jak niemalże legendarny Civic UFO, ale jeszcze długo powinien się podobać. Jest to też jeden z bardziej sensownych samochodów w tym segmencie, wyróżniający się nie tylko wyjątkowym prowadzeniem, ale też praktycznością wnętrza. Honda Civic Sedan to, nie zapominajmy, konkurent dla Mazdy 3 Sedan, Toyoty Corolla Sedan oraz Skoda Octavia Liftback. Pod względem wymiarów Honda plasuje się tu na trzecim miejscu i jest większa jedynie od Toyoty. Rozstaw osi posiada większy od Octavii, ale mniejszy od Mazdy i Toyoty. Można się zatem spodziewać, że również ilość miejsca na nogi jest mniejsza niż we wspomnianych modelach. Sprawdźmy. A kuku, wewnątrz również nie uświadczycie zbyt wielu zmian. Deska rozdzielcza wygląda bardzo, bardzo podobnie, została bardzo podobnie zakomponowana, w zasadzie wygląda identycznie. Czyli klasyczny układ cyfrowych zegarów, które wyglądają jednak nieco lepiej niż taka prosta tafla szkła, która ma miejsce na przykład, która znalazła miejsce swoje na przykład w nowych Land Roverach. Trójramienna kierownica, bardzo wygodna, z średnio grubym wieńcem, multifunkcyjna, spisuje się jak ulał. No i cóż, no kompozycja tej deski rozdzielczej jest dość czytelna, dość intuicyjna. Jest tutaj parę schowków. Wydaje mi się, że poprawiły się materiały wykończeniowe. No i tutaj nowością jest pokrętło do obsługi radia, do obsługi głośności radia. To na pewno dobry dodatek, bo wcześniej były tutaj tylko i wyłącznie przyciski dotykowe funkcyjne, które były mało funkcjonalne. A takie jednak pokrętło przydaje się w nowoczesnych wnętrzach i nie sprawia, że jakoś to wnętrze wygląda gorzej. Panel klimatyzacji nie zmienił się, poniżej ładowarka indukcyjna. W zasadzie wygląda to wszystko bardzo podobnie, ale jeżeli coś jest dobre, to po co to zmieniać? Można tylko zepsuć, a udało się nie zepsuć. Pozycja za kierownicą jest niska. O wygodzie fotela nie można powiedzieć ani jednego złego słowa. Nie ma o dziwo też zbyt krótkiego siedziska, łatwo zajmuje się tu właściwą pozycję za sprawą dość szerokich opcji regulacji fotela. Kolumna kierownicza ruchoma jest w obu płaszczyznach, w kontekście tylnej kanapy również nie można za bardzo narzekać. Dostęp do drugiego rzędu foteli jest dobry za sprawą całkiem dużego otworu drzwiowego. Pasażerowie nie powinni odczuwać dyskomfortu. Ruszamy.
Przy okazji liftingu nie zmienił się też zespół napędowy. Mamy do dyspozycji w gamie sporo silników, a między innymi tylko i wyłącznie 1.5 VTEC o mocy 182 koni mechanicznych. No nie jest to zbyt rozbudowana gama silnikowa. Do dyspozycji może być sprzężona z tym doskonałym silnikiem skrzynia sześciobiegowa manualna bądź bezstopniowy CVT. No jak się domyślacie, nie jestem jakoś super szczęśliwy, że właśnie ta skrzynia bezstopniowa automatyczna znalazła się na pokładzie testowanej wersji, bo muszę się po raz kolejny o niej wypowiedzieć i po raz kolejny będę czytał komentarze no nieprzychylnie wypowiadających się osób na mój temat i na temat mojego gustu. No cóż, dobrze, wrócimy do tego. Silnik pracuje liniowo, jest to doskonała konstrukcja japońskiego producenta. Charakteryzuje się po pierwsze niezłymi osiągami, a po drugie naprawdę fajnym spalaniem. Na trasie udało mi się zejść do 6 litrów na 100 km, natomiast podczas jazdy po mieście no to spalanie nieco się podniosło do 7-7,5 litra na 100 km. Moim zdaniem jak na 182 konie i 1,5 litrowy silnik bardzo dobry wynik. Zanim powiemy o skrzyni biegów, mamy chwilę czasu na kolejny istotny aspekt Hondy Civic, jej właściwości bagażowe. Sedany nie należą do specjalnie atrakcyjnych w kontekście zapakowywania bagażnika. Pod klapą kryje się kufer o pojemności 519 litrów. W porównaniu do przedstawionej wcześniej konkurencji, tylko Skoda Octavia go wyprzedza. Otwór bagażowy nie jest szokująco duży, a próg może być pewnym problemem przy wsadzaniu ciężkich walizek, ale to typowe wady sedanów. Poza tym poprawnie, choć niczym nie osłonięte zawiasy wnikają do wnętrza. Skrzynia CVT to konstrukcja, dzięki której hałas towarzyszący nam we wnętrzu podczas przyspieszania możemy regulować prawą stopą. Można się do niej przyzwyczaić jak do bólu zęba. No nie jest to przyjemna sprawa, ale da się żyć. I nie ulega wątpliwości, że jest to skrzynia bardzo popularna, coraz częściej pojawiająca się w wielu samochodach. I z jednej strony dobra, da się do niej przyzwyczaić, da się przyspieszać tak, żeby to wycie no nie doskwierało aż tak bardzo. Natomiast nie ulega wątpliwości, że jest to skrzynia raczej przeznaczona do miejskich toczydeł, a nie do sportowych samochodów, a nie do samochodów z nutką jakiejś agresji, z nutką zadziorności. No po prostu. A wy? Czy jesteście fanami stylistyki Hondy Civic w wariancie sedan? Ten samochód albo się kocha, albo nienawidzi. W wersji Executive zapłacicie za niego od 118 tysięcy złotych. W ten sposób staniecie się posiadaczami modelu z tym silnikiem oraz skrzynią CVT. Nie polecam. O wiele lepszym i tańszym wyborem będzie silnik 1.5 VTEC, ale z manualem, który w Hondzie Civic działa wspaniale.
Polecam. Napiszcie, co sądzicie o tym samochodzie. Kliknijcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się materiał i łapkę w dół, jeśli nie podobał się zupełnie. Do tego zasubskrybujcie kanał i nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby wszystkie przypomnienia do Was docierały. Do zobaczenia jutro w nowym odcinku na poboczu. Również zapraszamy Was do zaobserwowania naszego podcastu motoryzacyjnego na luzie na Spotify, gdyż od wczoraj dostępny jest już w sieci. Publikacja co piątek o godzinie 20. Do zobaczenia.